Jesteśmy za Trzemesznem. Krótki, niedzielny wypad z małymi dziećmi, z Jasiem i ze Stasiem. sto sześćdziesiąt siedem metrów. Wał Wydartowski, najwyższe wzniesienie Pojezierza Gnieźnieńskiego, czwarte co do wysokości w Wielkopolsce. Oczywiście jest wyższy Gontyniec, jest Kobyla Góra. Wał Wydartowski jest na czwartym miejscu, ale ponieważ jeszcze tego wzniesienia, tej góry nie opisaliśmy, to robimy to dzisiaj. Jak widzicie, lizaki w gotowości i idziemy na górę.
Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału.
Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału.
W tym miejscu było więcej wież różnych. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku zbudowali siedemdziesięciometrową konstrukcję hitlerowcy. Była też wieża w okresie powojennym. Zdaje się, że w dwa tysiące jedenastym roku ówczesna wieża spłonęła i później ustawiono tą, z tego co pamiętam, dwunastometrową. Ale nie przejmujcie się, że ona ma tylko dwanaście metrów. W historii naszego kanału bywaliśmy na wyższych wieżach powyżej czterdziestu metrów. Ta wieża ma zaledwie kilkanaście metrów, ale jest wzniesiona na górze polodowcowej i wybitność jest siedemdziesiąt metrów. Dzięki temu widzimy tereny oddalone o kilkadziesiąt kilometrów. Jest dobra widoczność, jest chłodno, co moim zdaniem sprzyja też przejrzystości. Nie tworzą się chmury, a zatem to, co stąd widać, zapewne zobaczymy. Co widać z tej wieży? Dzięki temu, że mamy sto sześćdziesiąt siedem metrów, to wysokość górki plus dwanaście metrów samej wieży. pięćdziesiąt kilometrów stąd znajduje się elektrownia w Koninie, budowla wysoka, a zatem z wieży zobaczymy elektrownię. Widzimy też, to z kolei około trzydziestu kilometrów, katedrę w Gnieźnie. Widać także chociażby Inowrocław, który jest oddalony o trzydzieści kilometrów Stąd widać oczywiście no, pobliski, pobliską miejscowość Mogilno czy Trzemeszno, które mijaliśmy po drodze, a jechaliśmy od strony Poznania, potem Gniezna i następnie Trzemeszno. Uważajcie, jak będziecie z tej głównej drogi zapewne jechać samochodem, ponieważ wieża w Dusznie, ten znak wieża w Dusznie jest bardzo mały, ostry skręt w lewo, uważajcie, potem przejazd przez tory i potem przez pola. Pewnym minusem jest to, że jeśli jedziecie autem, kilka kilometrów trzeba jechać drogą piaszczystą, no ale jest to wszystko do pokonania. Wieża widokowa w Dusznie na Wale Wydartowskim, sto sześćdziesiąt siedem metrów plus dwanaście metrów samej wieży. To sam skrawek województwa wielkopolskiego i kujawsko-pomorskiego. Stąd mamy, jeśli tu dojedziecie, można pojechać chociażby do Kruszwicy, stąd jest naprawdę niedaleko. Można też, jeśli chcecie pójść górskim tropem, pojechać w stronę Konina, i tam zdobyć Złotą Górę. Można wreszcie powędrować tu po okolicy. Widziałem na drzewach czerwony szlak. Bardzo jestem ciekaw, może go kojarzycie, gdzie ten szlak wędruje. Tych czerwonych szlaków w Polsce jest wiele. Na naszym kanale też pokazywaliśmy i główny szlak sudecki czerwony, i główny szlak w Puszczy Zielonce, który też jest czerwony, no i park Wielkopolski Park Narodowy, ten najważniejszy szlak idący wzdłuż Jeziora Góreckiego też jest czerwony, także jak widzicie, szlaki lubią czerwień. Troszkę tutaj jest miejsc do odwiedzenia i do pochodzenia. Myślę, że będziemy się w kolejnych miesiącach czasami tutaj w okolicach Kujawsko-Pomorskiego także pojawiać. Myślę o Złotej Górze, myślę też o Kruszwicy. Te miejsca na pewno odwiedzimy. Tam jest przepiękny półwysep. Można nawet jednego dnia to zrobić. Jeśli wyjedziecie wcześnie rano, ten widok dzisiaj nie był taki wyraźny przez to, że słońce jest jeszcze nisko, to jeśli tu będziecie koło dziesiątej, jedenastej, no to możecie jeszcze tego samego dnia wybrać chociażby do Kruszwicy. Logistyka. Są ławki, można odpocząć, można coś zjeść, jest nawet toj, toj, wyobraźcie sobie. Jest maluteńki, mikroskopijny wręcz parking, ale tak naprawdę samochód można zostawić także pod górą, blisko wału Wydartowskiego. Są tutaj wioski, wioseczki. Podobało ci się, Janek?
Tak, ale musisz zoba- musisz sfilmować coś, co znalazłem. Czy czegoś takiego jeszcze nie widziałem nawet.
A co znalazłeś?
Y, Ta, ty, zobaczysz, co, ta, coś takiego, gdzie się naprawia rowery.
Warto dodać, że teren jest ukształtowany przez lodowiec. Jak będziecie jechać od Trzemeszna, to już piękne fałdy, malownicze górki zaczynają się pojawiać. I to jest zwiastun tego, że jedziecie w dobrym kierunku, bo rzeczywiście wał Wydartowski króluje nad okolicą, sto sześćdziesiąt siedem metrów. To jak na wielkopolskie warunki naprawdę nie byle co. Gorąco polecamy wał Wydartowski. Przy samej wieży, na samym wale Wydartowskim jest kilka gospodarstw, tereny są jak najbardziej rolnicze. No i tak jak mówiłem, pewnym minusem jest brak asfaltu na dojeździe, a może to jest plus właśnie, że, że nie ma asfaltu. Nie ma tu takiego ruchu, to miejsce jest trochę ukryte, no i chyba, chyba w tym jednak jest cały urok tego miejsca. Trzeba poszukać.
W historii wież widokowych w Dusznie, w, na tej górze, na Wale Wydartowskim, te wieże cały czas malały. Pierwsza z czterdziestego drugiego roku miała siedemdziesiąt metrów, potem powojenna miała pięćdziesiąt. Następnie dwadzieścia pięć, ta, która spłonęła, no i w końcu dwanaście metrów. Coraz niższe wieże, ale naprawdę tu nie musi być wysoka wieża. Tutaj jest wspaniały widok, już bez samej wieży jest piękny widok, a te dwanaście metrów to taka wisienka na torcie. Wieża niewysoka, chociaż widać ją już z kilku kilometrów. Jak skręcicie od Trzemeszna, to taki maluteńki, to taka maluteńka wieża gdzieś tam w oddali się rysuje, ale ona wcale nie jest tu potrzebna. Jest potrzebna, jest atrakcją, ale i bez niej ten widok na kilkadziesiąt kilometrów dookoła dzięki lodowcowi byłby i tak. Gorąco polecamy wieżę na Wale Wydartowskim.
Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału.